6 listopada ukaże się płyta świąteczna Jazzowanek. 18 listopada ukaże się pierwsza płyta Nelle Trio. Rozmawiamy o naszych płytach jak koleżanki po fachu, ekspatki i matki.
Jaka pani jazzowanka jest na co dzień? Czy też jesteś taka spokojna i niekrzycząca?
No i myślę, że ja jestem wszystkim naraz. Potrafię być spokojna, ale potrafię... W sumie właściwie to dlaczego jazzowanki są śpiewane tak na spokojnie? Pomysł przyszedł od tego, że moja córka nie pozwalała mi śpiewać inaczej. Bo jeśli chodzi o mnie, to ja lubię śpiewać gospel, ale zauważyłam, będąc matką, że mojej córki nie obchodzi ani gospel, ani blues. Więc zaczęłam śpiewać trochę delikatniej. Szczerze mówiąc, na co dzień jestem raczej rozbudzoną jednostką. Ale właśnie dzięki temu projektowi w sumie ciekawe jest doświadczenie muzyki jakby w trochę innym temperamencie.
Skąd pomysł, to mnie bardzo zastanowiło, skąd pomysł, dlaczego świąteczna, dlaczego świąteczne piosenki?
Wiesz co, rok temu zrobiłam kolendy z pokazywaniem i pomyślałam sobie, może wydam płytę z kolendami w przyszłym roku. No i między tym czasem rok temu a czerwcem, kiedy zaczęłam pracować nad złożeniem całego materiału w całość, myślałam sobie nad tym, w jaki sposób tą płytę zrobić, żeby to nie była po prostu kolejna płyta z kolendami.
Mhm.
Także nie było w sumie żadnego źródła, skąd ten pomysł przyszedł, oprócz tego, że przyszedł po prostu do mnie, w mojej głowie się pojawił.
No i właśnie tutaj powiedziałaś, że to nie tylko piosenki, że to nie tylko muzyka, ale jest to też przeplatane historiami.
Tak, jest przeplatana historia.
O Bożym Narodzeniu, o pasterzach, o tradycji. Skąd ten pomysł?
Wiesz co, wydaje mi się, że przede wszystkim z mojego własnego jakiegoś małego konflikciku w stosunku do Świąt Bożego Narodzenia, spowodowanego być może moim multikulturowym życiem, gdzie no, nie jest możliwe obstawiać przy polskiej tradycji, będąc w małżeństwie z Nigeryjczykiem, żyjąc w Danii. Przy każdej tradycji nie jest możliwe obstawiać, więc w pewnym sensie miałam kilka lat takiego dystansu do Świąt Bożego Narodzenia, do choinki, do tych wszystkich pierogów i barszczyków, bo wydawało mi się, że to jest tak mocno zakorzenione w naszej kulturze i powoduje takie oburzenie, kiedy na przykład nie mam choinki w swoim domu, że postanowiłam zrobić sobie przerwę. I szczerze mówiąc, tą płytą, jakoś chcąc nie chcąc, trochę się przybliżyłam do tej tradycji, patrząc na nią trochę z dystansu i trochę z różnych punktów widzenia, a to ze strony geograficznej, pogodowej, ze strony chrześcijańskiej, ze strony słowiańskiej, bo są różne odnośniki, no, różne, pod różnym kątem patrzę na temat na tej płycie.
Ale wydaje mi się też, że podkreślasz tutaj, że w pewien sposób podkreśliłaś przez to, co jest na płycie zawarte, podkreśliłaś, że Boże Narodzenie jest tak naprawdę wspólną tradycją dla wielu kultur i dla wielu języków.
Tak. To jest to coś, co w pewnym sensie odkryłam i wydaje mi się, że ludzie, którzy są teraz dziećmi, na pewno będą kwestionować tą potęgę polskich tradycji, głównie ze względu na dostęp informacji. Więc wydaje mi się, że jest to ważna sprawa, żeby dzieciom pokazać wszystkie strony tego sezonu. I moim celem było właśnie to, żeby pokazać, że jest to sezon pewien na całym świecie.
Mhm.
I niekoniecznie po prostu święta Bożego Narodzenia, ale dla wszystkich religii albo dla większości religii ten czas grudzień, styczeń to jest pewien szczególny sezon. I wydaje mi się, że jest to piękne patrzeć, tak, stan umysłu w pewnym sensie.
Stan umysłu.
I stan w ogóle natury, stan całej ziemi.
Spodobało mi się na twojej płycie to, że używasz pewnych efektów dźwiękowych, <laughs> jak szum wiatru, kiedy zapalasz świeczkę. I jest to bardzo fajny, daje bardzo fajny efekt, bo przybliża bardzo mocno do ciebie tak naprawdę i do tego pozwala mocniej odczuć i wyobrazić sobie, gdzie jesteś, co robisz. Słuchacz staje się tak naprawdę częścią tego. Więc odebrałam to jako pewnego rodzaju słuchowisko. Czy taki był cel?
Tak, to miało być słuchowisko i przy okazji też ja wiem, że jazzowanki są używane przez terapeutów i przez logopedów, więc też zrobiłam zabawę Zgadnij, co to za dźwięk z użyciem zwierząt, które mogłyby być w legendarnej szopce.
Właśnie do tego chciałam właśnie teraz nawiązać, że jest to nie tylko płyta, album z piosenkami, ale jest to przede wszystkim płyta edukacyjna, między innymi przez te zabiegi, o których właśnie wspominasz. Dzieci są jakby zachęcane do tego, żeby powtórzyć melodię, są zachęcane do tego, żeby odgadnąć, jaki to dźwięk.
Więc czego tak naprawdę chciałaś nauczyć dzieci? Jakby, bo nie tylko, tak sobie pomyślałam, że to nie tylko chodzi może o to, żeby jakby wykształcić słuch dziecka, ale odnajduję w tym przede wszystkim w tym, że zachęciłaś dzieci z Afryki, żeby zaśpiewały fragment kolendy po duńsku. Odnajduję w tym jakąś warstwę edukacyjną. I stąd moje pytanie, jakby co przez takie zabiegi, czego chciałaś przede wszystkim nauczyć dzieci?
Wiesz co, intencją moją w jazzowankach w ogóle obecnie jest to, żeby pomóc dzieciom być obywatelami świata. Od początku pisałam o tym, że bardzo bliska jest mi filozofia Montessori, której bardzo ważnym elementem jest uważność. I przez zabiegi w stylu słuchania i powtarzania melodii, odgadywania, co to za dźwięk, wydaje mi się, że o wiele ważniejszą cechą, która się kształtuje niż załóżmy zdolność słuchu czy zdolność mówienia, jest zdolność uważności. Mam też takie wideo na YouTubie, gdzie przez pół minuty musimy być cicho wszyscy i patrzeć na kulę śnieżną. Może nie jest to zbyt popularne wśród dzieci, ale wydaje mi się, że załóżmy słuchanie rodziców też nie jest popularne wśród dzieci. Więc są po prostu rzeczy, które my jako dorośli wiemy, co jest potrzebne później w życiu. I nie tylko w życiu tego dziecka, ale też w życiu świata. Także biorąc pod uwagę to, że filozofia Montessori jest mi bliska, jest mi też bliska edukacja dla pokoju, o czym ostatnio też mówiłam dużo na moich mediach społecznościowych. I właśnie zaproszenie, między innymi kształtowanie uważności i zaproszenie do udziału też ludzi z zupełnie innego, z zupełnie innej części świata i którzy sami próbują mówić w języku, który nie jest ich ojczystym językiem, było w pewnym sensie właśnie zaproszeniem też i słuchaczy do otwarcia serc i otwarcia jakby uzmysłowienia sobie, że hej, to jest możliwe, żeby razem śpiewać z kimś, kto jest z zupełnie innego kraju i to jest ważne, żeby wiedzieć, skąd oni właściwie są. I to wszystko jest tak, jest to edukacją ducha głównie.
Mhm. Czy mogłabyś jeszcze powiedzieć troszeczkę na temat tworzenia tej płyty? Rozumiem, że ty napisałaś aranżację i że ty grasz na pianinie, ale wydaje mi się, że twój mąż też jest obecny i też gra na przeszkadzajkach albo afrykańskich bębnach. Tak? Zgadza się?
Gra w ostatniej piosence na pewno, ale wiesz co, my tyle razem robiliśmy rzeczy, że też trochę podłapałam rytmów.
Okej, a kto gra na basie?
Chyba ja. <laughs>
Naprawdę? Super. Super.
Ale także założenie jazzowanek jest w ogóle, że staram się robić to sama jak najbardziej, ale tak, w ostatniej piosence do mnie dołączył.
Mhm. Więc jak wspominałaś o tym, że musiałaś sobie zrobić przerwę od świąt. Teraz jesteśmy tuż przed świętami. Wydajesz świąteczną płytę. Czy ona w jakikolwiek sposób wpłynęła na twoje postrzeganie świąt i chęci obchodzenia tych świąt? Więc moje pytanie jest takie, w jaki sposób przeżyjesz te święta, które się zbliżają? W jakiej tradycji?
Wiesz co?
O, może tak. <laughs>
Wiesz co, wydaje mi się, że zapewne najbliższe będzie mi obchodzenie wszystkich elementów, wszystkich kultur, w których się obracam, które mi się podobają.
Czyli?
Myślę, że planuję zrobić julefrokost ale nie wiem, zobaczymy, jaka będzie sytuacja z wirusem. Myślę, że założymy światełka, być może pojedziemy do Polski. Zapewne zaprosimy Nigeryjczyków na wspólne granie. Myślę, że to się wydarzy bez zapraszania. <laughs> Wiesz co, myślę, że w ogóle obchodzenie świąt tak dużo się nie zmieni, ale moja własna postawa wobec tego, w co wierzę, jeśli chodzi o święta i wobec tego, co jakby ufność wobec moich własnych wyborów trochę się pogłębiła ze stworzeniem tej płyty. Bo jak, wiesz, znajomi ci mówią, jak to nie masz choinki w domu, jak to jest możliwe, to w pewnym sensie no, dla mojej wrażliwości ciężko jest nie wziąć sobie tego do serca, krytyki, ich krytyki, więc biorę sobie do serca krytykę. I jeżeli ktoś mi tak mówi, to też zaczynam się zastanawiać, że czy ja jestem takim buntownikiem, że nie mam choinki, ale wraz z tą płytą wydaje mi się, że trochę bardziej, o wiele bardziej zaufałam sobie, że mogę mieć to z tradycji, co chcę. Nie muszę mieć wszystkiego, nie jestem niewolnikiem tradycji. Pięknie jest znać elementy tej tradycji dzisiejszej i też elementy tej tradycji, które były załóżmy 200 lat temu albo 300 lat temu, o czym też pokazuję na płycie. Wydaje mi się, że wtedy jest takie kompletne odczucie i poczucie tych świąt. I trochę to właśnie uwalnia przed byciem niewolnikiem tych dzisiejszych kultów, że tak powiem, załóżmy kupowania prezentów Człowiek trochę się dystansuje, znając większy obraz tego sezonu.
Mhm. Muszę ci powiedzieć, że jak słuchałam twojej płyty, to zrobiło mi się bardzo, bardzo miło, ciepło i uważam, że ten pomysł z opowieściami pomiędzy utworami jest doskonałym pomysłem i że dzieciaki jak najbardziej będą zachwycone i będą wchłonięte przez twój ciepły głos, przez te wszystkie dźwięki, które tam wprowadziłaś, które pozwalają na wyobrażenie sobie sytuacji, o których opowiadasz. Także bardzo się cieszę, że kupiłam płytę. <laughs>
Dziękuję za wsparcie, Karolina.
No nie ma problemu. <laughs>
Karolina i jej mąż wsparli produkcję płyty na zrzutce.
Oczywiście.
<laughs> Jak i wiele innych osób, ale bardzo dziękuję.
I cóż, powodzenia.
Dziękuję.
<laughs>